I mam nadzieję, że będzie w porządku. Mam nadzieję, że udoskonalenia na streamie Wam się podobają. Troszeczkę tutaj porobiłem tego wszystkiego, żeby to jak najlepiej wyglądało. Poustawiałem w odpowiednich miejscach, żeby to już jakoś wiele nie zasłaniało, nie? A oprócz mojego czołgu, bo to tam akurat niepotrzebne, żebyście widzieli. Dobra, oni mają tylko jednego meda, to pojedziemy sobie w prawo. Jak się będzie zacinać, to wyłączymy wtedy streama i, i dupa dalej będzie, nie? I będzie dalej dupa. No, miejmy nadzieję, że już będzie działać wszystko ładnie. Dobra, przejmiemy sobie tą bazę. I będziemy sobie snajpić chyba, chociaż mógłbym też spróbować ich objechać. Teraz pewnie spota dostałem. F P S-y widzę, że spadają niestety. Nic, zagramy sobie z pięć bitewek. Ja sobie obejrzę powtórkę później tego, co tam się nagra. Będziemy myśleć, czy to tak nagrywać, czy nie. No bo tak, kurde, mole z taką grafiką to nie powinno być problemów. A tutaj trzydzieści F P S-ów miejscami aż jest. Slipa lipa. No ale najważniejsze, że jakoś to działa i że nie ma lagów. Teraz zerknę, czy klatki gubi, czy nie gubi klatek. Będziemy wszystko wiedzieć za chwilę. Czat trochę za mały, to powiększymy.
Cześć Czarek, cześć Maras. Jak się da oglądać, to napiszcie, że się da oglądać, a jak się nie da, to, to się nie da, no i tyle. No tak, wróciłem, coś tutaj pykam sobie. Póki co. Jakoś to tam idzie. Widzę, że czat będzie trzeba trochę powiększyć, bo on jest dosyć mały. Tak, jestem jedynym medem. Zobaczymy, czy sobie poradzę. Mam nadzieję, że ktoś tutaj przyjedzie. Niby jadą, ale zobaczymy, ile z nich pożytku będzie. Kurde, miałem założoną zwiększoną penetrację, ale ściągnąłem kiedyś i teraz już tak zostało. Właśnie zwiększona penetracja by się teraz przydała. Bardzo. Nie mam nawet jak stąd uciec teraz, więc muszę tutaj zostać tak czy siak w tym miejscu. No i tak mi zarąbał Gargamel. Gargamel niedobry tam stoi i się patrzy cały czas. Drugi również. Mogłem w sumie teraz spróbować uciec, jak we mnie strzelił tym wutekiem, ale, ale już jest późna godzina i musicie zrozumieć, że to już nie jest to samo, co było wcześniej. Dobra, wutek jest tutaj, sobie siedzi.
Teraz ci wyjechali niestety. No i dupa. Zespół stoi, stoi, no stoją chłopaki. Myślą nad życiem. Spoko, da się oglądać nawet w siedemset dwadzieścia p. No dobra, ale laguje się wam coś, czy, czy się nie laguje, czy jak to tam wygląda generalnie, bo muszę wiedzieć takie rzeczy, muszę wiedzieć. A siedem zero będzie zapewne. Chyba że się postarają, wytężą mózgi i kogoś zabiją, chociaż jednego. Uwaga, sto dwadzieścia. Tutaj jakiś sacrifice robi. Jest jeden kill. Jeszcze jednego dasz radę? I refleksu mu zabrakło. Albo też streamuje i ma spadki F P S-ów. Tak też może być. Oj, oj, oj. Ale przynajmniej jednego zabili. Nic nie zacina, lagów nie ma. No to gitara, to gitara. Jak tak, to gitara. Tylko że mi się trochę ciężej gra, bo tak to normalnie mam sześćdziesiąt F P S-ów, a tak do trzydziestu nawet spada czasami. Więc tak to wygląda mniej więcej. Zerknę jeszcze na Streamlabsa na chwilę. Dobra, jedziemy. Co oni mają? Te sześćdziesiąt dwa A. Myślę, że możemy sobie z nim poradzić. Chociaż no, znając życie, oni tutaj przyjadą, ich zespół bynajmniej. Z moim to trochę kiepsko zawsze. Co, jak myślicie, przyjadą tutaj czy nie przyjadą? To już znaczy, że nie przyjadą. Jak te sześćdziesiąt dwa jest w mieście, to dobry znak. Będziemy mieli farmę w takim razie. O, już Heavik spłynął. Właśnie tak się nie gra, tak się nie gra, moi drodzy. Tak nie gramy, bo to, to, to wiecie. Nie wygląda to zbyt imponująco. Foch już u nas też zginął. cztery H P, dobrze.
No i po bitwie w sumie. Chyba że od godziny jeszcze dostanę, co jest bardzo prawdopodobne. No tak jak myślałem. No ale już musiałem przyjąć, żeby coś zrobić w tej bitwie jeszcze. Tak przynajmniej ją obstukam trochę. Zawsze damage'a więcej. Wyjedzie, wyjedzie na pewno. Wiedziałem. Dobra, trzy tysiące są, więc jest git. Siemka Karol Wociarz, siemka Seba. Co tam u was słychać? No, trzy tysiące są, więc jest gitara. Nie, w ogóle klatek nie gubi. Niby na streamie tutaj tak pokazuje, więc jest gitara, kurde, gitara jest. A jak jest gitara, to jest gitara, nie? No, to była chyba druga bitwa, tak? Czy trzecia? No nie wiem, nie wiem. Chyba trzecia to już była. A nieważne. <laughs> Chyba trzecia bitwa to była. No, jeszcze chwilę zagramy i będę leciał. Później będę musiał zobaczyć, jak to wygląda. Czy to się w ogóle opłaca dla was robić, żebyście też mieli jakiś fan z oglądania tego. Hmm, nie wyszło. A przeciwnicy po lewej, przeciwnicy tutaj na środku. Co mnie tutaj w ogóle osłania? I siódmy, aha. Powodzenia. Powodzenia z taką osłoną. Dobra, spierniczam stąd. Tam nie jest zbyt kolorowo. No, musiałem ja wyjechać, bo jest czwarty, to nigdy by tego nie wymyślił. Stał tutaj całe życie. Najpewniej. Mimo to i tak stąd uciekam. Nie podoba mi się ta sytuacja. To będzie słaba bitwa, już to mogę wam powiedzieć.
Bardzo słaba bitwa. No, widać to było po moim zespole, co oni odpierdzielają, także nawet nie jestem zaskoczony taką sytuacją. Słucham, Seba, pytanko, jak masz, to zadawaj, pewnie śmiało odpowiem. Miałem iść spać, ale tak to zostaje na streamie. No, ja też zaraz będę leciał, bo tylko wpadłem na chwilę zobaczyć, czy to się da, da, da streamować w ogóle. Siemanko Radio, siemanko, witaj Filipie. Dzisiaj wyekspiłem I S A trzy, I S A trzeciego z dwoma dostępnymi działami na stoku, które wybrać? Jak tym I S em trzecim grać? Pierwsza linia czy raczej czołg wsparcia? I S em trzecim to zazwyczaj w pierwszą linię się jeździ generalnie. Hmm, to jest czołg ciężki. Moim zdaniem tam lepiej nawet nie celować, bo celowanie tam tylko pogarsza sytuację. To działo, zobaczcie, topowe bynajmniej, topowe działo celuje sześć kropka trzy z wszystkimi komorami na nim. Wszystkie komory mam i, i celuję sześć kropka trzy, więc ja nigdy nie czekam, aż to działo skupi zazwyczaj. Zazwyczaj po prostu strzelam nawet na całym celowniku, bo to jest ruskie działo i to jest bardzo celne działo. Generalnie na stoku nie wiem, nie grałem I S em trzecim. Pewnie chodzi Ci o te dwa działa. Na I S trzecim, jeśli miałbyś tutaj do wyboru, to poleciłbym Ci chyba to działo, bo jest więcej penetracji. A jak Cię wyrzuci na dziewiątki, to będziesz i potrzebował, więc tu masz przynajmniej trochę więcej tej peny. Tu masz tylko dwieście siedemnaście, a tu masz dwieście trzydzieści pięć, więc nieco lepiej. Także ja bym Ci polecił to działo u góry siódmego poziomu, co bije szybciej od tamtego też chyba, więc myślę, że tamto by było lepsze. Siemka krzyku. Dobra. Lecimy dalej, zobaczymy, co tu się dzieje. Kastylia. No może tym razem wygramy bitwę. Czy tam wojnę, jak to się teraz mówi. <laughs> Chowamy się za kamieniem. Dobry ten reportaż, oglądałem cały. Spodobał mi się, aż się śmiałem. <laughs> Auf geht's. No to jak auf geht's, to auf geht's. Auf geht's. Jawohl. Natürlich. Nie, dobra, nie mówmy po niemiecku, bo zaraz się jeszcze zlecą jakieś niemieckie kapiszony.
Hmm, Batchata mają i E pięćdziesiąt M. No E pięćdziesiąt M ciężki przeciwnik będzie. To bardzo dobry pojazd. Też jeden z moich ulubionych. Hmm. Więc to tak. Kurde, wiedziałem, że będzie tam stał, ale i tak się pochyliłem. Taki typowy dzban. Okej. Dobra. Mają snajpera W T K jeszcze. Tak poza tym to ja nie mam jak stąd uciec, bo Godzilla mnie zabije. Ten Batchat udaje, że na nią wygląda. Więc może by się udało ją jakoś zabić, ale nie będzie to do najprostszych należało. W T K mam na mnie bicie chyba. Zapewne ma na mnie bicie. Kurde, już przeładował, a miałem tylko strzelić i się od razu cofnąć. No dupa, dupa. Kolejna przegrana. A, tak to jest z kamperami. Kmitach kozak, zawsze możesz udawać wa-, wazon. No tak, tak jak mówisz. I dzięki koledzy. Nie ma sprawy, nie ma sprawy. Pozdrowienia od klanu O P S. A dziękuję, również pozdrawiam serdecznie. Dobra, to były słabe bitwy, więc idziemy czymś innym jeszcze zagramy. Hmm, czym by tu zagrać? A, możemy Pattonem popykać jeszcze. Z pięć bitewek i będę leciał. Z pięć bitewek i będę leciał, bo już jest późno. Trzeba się wyspać trochę. <laughs> A to taki, wiecie, stream, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa, czy to hula, balu i tak dalej. I tak dalej. No ale jak działa, to dobrze. Tylko trochę słabo się gra, bo jest, spadki są do trzydziestu F P S-ów. A wtedy to już jest w ogóle niegrywalne. Dobra, postarajmy się coś zrobić teraz, bo w poprzednich bitwach tak naprawdę nic nie robiłem praktycznie. Może teraz się uda coś zrobić. Dobra, teraz tak. Aha, dobra. Wszystkich was doskonale rozumiem, moje drogie zespoły. No, już zauważyłem, co zespół robi, to stwierdziłem, a pierdzielę ich. Nie, bo tak to fałka by mi gwizdnęła za sześćset. No to darmola tak naprawdę, bo oni się nigdy nie ruszą. Zespoły to tutaj nawet nie istnieją w tej grze. Jedziemy po I S A siedem. Widać tutaj koledzy zauważyli, posiadają minimapę. Za co jestem im wdzięczny. Teraz tak, koleżka też mnie zauważył. They are hit. No i Grille go skończy zapewne. W rzeczy samej. Dobra, tam za rzeką był jeszcze S T B, więc nie jadę tędy, tylko pojadę sobie z drugiej strony. Dostałem spota? Nie. Jeszcze, jeszcze byłem kawałek dalej niż pięćdziesiąt metrów. Jest dobrze.
No i taka widzicie bitwa słaba znowu. Nic nowego. No nie da się grać na tym, jak się streamuje, to się nie da grać, tak wam powiem. Są spadki F P S-ów, e, zauważalne i mi się to nie podoba. <laughs> I mi się to nie podoba w rzeczy samej. No ale przynajmniej spota tam jakiegoś się zrobiło. Ale mogłoby być nieco lepiej. Tutaj też tragiczny wynik. tysiąc pięćset. To się tyle co nic się robi. O, chociaż to trzy tysiące jakbym robił, to by było dobrze, ale jest ciężko, bo są spadki i to znaczące w tych F P S-ach. Ja już się przyzwyczaiłem do grania jednak tych sześćdziesięciu. trzydziestu, czterdziestu ciężej się gra. <laughs> No, show on the road. Zobaczmy. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa. Hmm, teraz samolot ląduje, zobaczmy. No nadal pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dziewięć F P S-ów. Są spadki duże. To jest bardziej pokaz slajdów niż granie teraz. Oj, naprawdę, moi drodzy, to jest tragedia, tragedia jakaś. Aha, to jednak mnie widziały te gargamele. Rozumiem, rozumiem. Dobra, jedziemy na tą stronę, trzeba zrobić. Już raczej wątpię, że to się uda. No właśnie.
E, bardzo ciężko się gra. To nie to samo. To nie to samo, co normalnie, moi drodzy. Mówię wam, to jest jakiś pokaz slajdów jeden wielki. E, dobra, wyłączam tego streama, nie będę streamował, bo się nie da. Nie da się, nie da się grać. Ja bym chciał wam coś pokazać, jak tutaj się gra w tą grę, ale nie da się, nie da się niestety. Wróć do odcinków, no ale na nagrywanie to ja znowu czasu nie mam i chęci tak naprawdę, bo to tak trochę długo jednak zajmuje, no ale zobaczę, może, może coś się nagra jeszcze. No. No nic, no dupa murzyńska, jak się nie da, to się nie da. Trzeba przez nogę. <laughs> Dobra, dzięki, że wpadliście. O, jeszcze na zakończenie pokażę wam, jak się grillem lata zero do siedmiu, taka piękna, zakończająca bitwa, poemat, normalnie mówię wam. Idę spać, kurde, idę spać. Nie da się z tymi botami grać. No zresztą ja też nic dużego nie zrobiłem, bo mam trzydzieści F P S-ów. <laughs> Dobra, trzymajcie się, moi drodzy. Dzięki, że wpadliście. Mam nadzieję, że kiedyś w końcu będę mógł sobie Będę mógł sobie w końcu może kiedyś postreamować znowu. Bo chciałbym, a nie mogę, bo widzicie. W laptopie coś mi się z kartą graficzną dzieje, a tutaj na kompie no to za słaby. <laughs> Mimo słabych ustawień tutaj na streamie, no to też nie, nie da się po prostu. Dobra. Ja uciekam, trzymajcie się, miłej nocy życzę, hej.